Proszę Państwa, chyba zgodzą się Państwo z tezą, że nasz rząd jest rządem miłości i zgody, prawda? A więc... A Donald ci wszystko wybaczy. To obciachowe przeinaczenie piosenki Hanny Ordonówny. Miłość ci wszystko wybaczy. Oryginalne słowa napisał Julian Tuwim, muzykę skomponował Henryk Wars. Piosenkę śpiewała oczywiście Hanka Ordonówna. A dzisiaj przed Państwem Intuicja.
Donald ci wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w śmiech. Donald tak pięknie tłumaczy zdradę i kłamstwo i grzech. Choćbyś powiedział w rozpaczy, tak, jestem zdrajca, to ja. Donald ci wszystko wybaczy, bo winien jest tylko J K. A gdybyś zdradził tak mocno jak ci, tak strasznie, okrutnie, tak, wiesz, do ostatka, do szału, do dna, to zdradzaj nas wtedy i wrzeszcz, bo Donald ci wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w śmiech. Donald tak pięknie tłumaczy zdradę i kłamstwo i grzech. Choćbyś powiedział w rozpaczy, tak, jestem zdrajca, to ja. Donald ci wszystko wybaczy, bo winien jest tylko J K.